Marzy ci się domowe jedzonko na kosmicznym szlaku? Wpadnij do Buby! Mamy wtorkową promocję z grillowanymi mota skrzydełkami. Do tego do każdego zestawu ładunek plazmy gratis. Stacja benzynowa i baru Buby! U nas poczujesz się jak w domu.
Przejdźmy do interesów.
Co jest, kowboju? Paskudnie wyglądasz. Znów myślałeś o tej dziewczynie?
Coś w tym stylu. Właśnie dotarły do mnie złe wieści o tym, co się może wydarzyć, jeśli jej nie uratujemy.
A, moim zdaniem nie powinieneś się przejmować przyszłością. Daj znać, jak będziesz potrzebował pomocy.
Jest pan roztrzęsiony, komandorze. Co się stało?
Zeratul powiedział, że to wizje przyszłości. Ujrzałem koniec świata, Matt. Armagedon. Miriady protosów przegrywające walkę z hybrydami.
A co z Kerrigan? To chyba ona miała powstrzymać te mieszańce.
W tym wariancie przyszłości, który ujrzałem, ona już nie żyła. Zabiliśmy ją. Chyba właśnie to przez cały czas Zeratul próbował mi powiedzieć. Ona musi przeżyć albo czeka nas zagłada.
Ludzie z Mobiusa znów się przegrupowali po tym, jak zergi przegoniły ich z dotychczasowego miejsca. Uważają, że wiedzą, gdzie znaleźć następny artefakt. To pewne urocze miejsce zwane Tyfon.
Oto ona, planeta Tyfon. <laughs> Nie wygląda tak źle.
Ta, czujniki wskazują... Poczekaj, co do... Emisja gwiazdy wzrosła nagle o pięćset procent. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Zwolnij, Matt. Co to znaczy?
Znaczy, że za kilka godzin gwiazda wybuchnie. Tymczasem planetę bombardują fale ognia.
Ogień. Czemu to zawsze musi być ogień?
Dobra wiadomość jest taka, że na planecie znajduje się sporo zasobników z zaopatrzeniem. Nie będziemy więc musieli budować magazynów.
No, to już coś. Więc gdzie jest artefakt?
Tam, wśród tych wszystkich protosów.
Hmm, nasze mobilne budynki powinny przemieszczać się tak, żeby wyprzedzać ogień, ale będziemy musieli złomować wszystko, czego nie uda nam się zabrać ze sobą.
Chyba się tam nie wybierasz.
Chodź, brachu. Mamy jeszcze kupę czasu, zanim to słońce wybuchnie.
Świetnie, no dobra, bierzmy ten artefakt i zabierajmy się stąd, zanim królowa Ostrzy się po niego zgłosi.
Odbieram. Turbiny.
Mam nadzieję, że zabrałeś krem do opalania, kowboju.
Nie teraz, Swan.
Spokojnie, ważniaku, mam dla ciebie coś, co ci się przyda. Banshee! Te maleństwa potrafią nieźle przyrżnąć siłom naziemnym. Mają też dobre maskowanie i jak tu ich nie kochać?
Broń odbezpieczona.
Ej, ostrożnie koło tych protoskich dział. Potrafią wykryć nawet zamaskowane Banshee.
Okej. Bez problemu.
Dobra robota. Postawmy bazę i zdobądźmy artefakt.
Zwarty i kupa roboty, co? Ha?
Gotowa do startu.
Za mało. Uwaga! Nadchodzi fala ognia.
E R K gotowy.
Za mało minerałów.
Transmisja przychodząca.
Czyń się, Raynorze. Oczekiwaliśmy twojego przybycia. Teraz zapłacisz za zbezczeszczenie świętych relikwii.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Do diabła, znowu ci Taldarimowie. Powinni nauczyć się, kiedy odpuścić.
Ta jest!
E R K gotowy.
Oczywiście. Wydasz jakiś rozkaz? Dołożyć komuś? Mam to.
E R K gotowy.
Załatwione. Potwierdzam. Dlaczego nie? Przyjąłem. Tak jest, komandor.
E R K gotowy.
Jasne? Lepiej, żebym tego nie żałował. Nie mogę się doczekać. Ciebie.
A?
W szeregu, chłopaki. Się robi. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Biorę się za to. Tylko spokojnie, coś się tak zapali. Rozkaz otrzymany. Załatwione. Uwaga, idzie się. Dawaj! Dołożyć komuś? W porządku.
Mayday, mayday!
Rewelacja. Tempo, tempo, tempo! Tak jest, komandorze.
Wyjące silniki.
Gotowy do akcji. Potwierdzam. Nie mogę się doczekać. Oczywiście. Tak jest, komandorze.
Mayday, mayday! Gotowa do startu. Tak? Okej.
Czekałem na ciebie. Przyjąłem. Przydałaby się nam pomoc.
Dołożyć komuś? Załatwione. Ale...
Czekałem. Do roboty. To lubię.
Pole minerałów wyczerpane.
Pewnie. Zaraz wyrwę pancerz.
Gotowy do plądrowania.
Marnujemy czas. Popatrz tylko.
Gotowy do akcji. Potwierdzam. Wydasz jakiś rozkaz? Lepiej, żebym tego nie żałował.
Pole minerałów wyczerpane.
Ta baza Taldarimów znajduje się w dogodnym dla nas miejscu. Wystarczy się nimi zająć i przejąć teren.
Gotowy do plądrowania.
Tak jest, komandorze. Jasne? Tempo, tempo, tempo! Nie mogę się doczekać. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Biorę się za to. Tak jest, komandorze. Uwaga, idzie się. Mam to. W porządku. Pewno. Dołożyć komuś? Ciebie. Rewelacja. Dlaczego nie? Oczywiście. Nie mogę się...
Wyjątek.
Przydałaby się nam pomoc. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Uwaga, idzie się.
Stworzony do walki. Gotów na wojnę?
Pole minerałów wyczerpane.
Dawaj, dawaj, nie przestawaj.
Gotowy do akcji.
Pole minerałów wyczerpane.
Czekałem na ciebie.
Tempo, tempo, tempo! Dawaj! Tylko spokojnie, coś się tak napali. Oczywiście.
Baza Taldarimów została oczyszczona. Teraz powinniśmy mieć pole do manewru.
Poświęcenie naszych wojowników nie pójdzie na marne. Z radością oddamy życie, żeby was zgładzić.
Uwaga! Za chwilę nadciągnie fala ognia.
Dołożyć komuś?
Wymagana ewakuacja bazy.
Ta placówka Taldarimów znajdująca się na wschodzie stanowi idealne miejsce dla naszej bazy. Musimy tylko wyeliminować ich i zająć tamten teren.
Baza jest atakowana.
Wydasz jakiś rozkaz? Załatwione.
He? Tak jest, szefie.
Gotowy do akcji. Czekałem na ciebie. Ta jest!
Gotowy do plądrowania.
Goliat aktywny.
Tempo, tempo, tempo!
Bum, maleńka!
Systemy transformacji przy...
Lepiej, żebym tego nie żałował. Nie mogę się do szeregu, chłopaki.
A! Wystraszyłeś mnie!
Za mało minerałów.
Ta, ta.
Rozbudowa ukończona.
Dołożyć komuś? Lepiej, żebym tego nie żałował. W porządku. Wydasz jakiś rozkaz? Uwaga, idzie się. Przyjąłem. Biorę się za to. Tak jest, komandorze. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Się wie. Się robi. Nie mogę się doczekać. Matko? Oczywiście. Dlaczego nie? Tylko spokojnie, coś się tak napali. Gotowy do akcji. Mam to. Załatwione. Ale. Jasne? Tempo, tempo, tempo! Się robi. Się wie. Rewelacja. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Mayday, mayday!
Za mało minerałów.
Wydasz jakiś rozkaz? Przyjąłem.
Baza jest atakowana.
Nie mogę się doczekać. Uwaga, idzie się. Dawaj! Jasne? Mam to. Tak jest, komandorze. Ta jest. Dołożyć komuś? Tak jest, komandorze.
Pole minerałów wyczerpane.
Nie wie. Załatwione. Rozkaz otrzymany. Nie mogę się doczekać. Tak jest, komandorze.
Pole minerałów wyczerpane.
Wyjące silniki.
Załatwione. Nie mogę się doczekać. Przyjąłem. Biorę się za to. Tylko spokojnie, coś się tak napali. Potwierdzam. Pewnie.
Rewelacja. Tempo, tempo, tempo! Rozkaz otrzymany. Dlaczego nie? Mam to. Tak jest, komandorze. Tak jest, komandorze. Dawaj!
Wyjące silniki.
Szeregu, chłopaki. Załatwione. Siebie. Przyjąłem. Oczywiście. Uwaga, idzie się.
Tak? To już załatwione.
Pole wyczerpane.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Wyjące silniki.
Gotowy do akcji. Taję. W porządku. Mogę się do tego. Rewelacja. Przyjąłem. Dawaj! Dołożyć komuś? Tak jest, komandorze. Rozkaz otrzymany. Przydałaby się nam pomoc.
Tak? Dobra.
Gotowy do akcji. Przyjąłem.
Wyjące silniki.
W porządku.
Mayday, mayday!
Uwaga, idzie się.
Pole minerałów wyczerpane.
Zwarty i gotowy.
Pole minerałów wyczerpane.
Zaraz wyrwę pana.
To lubię.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Oczywiście. O, zaczynki. Przyjąłem. Popatrz tylko.
Wyjące silniki.
Czas ruszać.
Gotowy do akcji.
Pewnie. Czemu nie? Do roboty.
Okej, artefakt zabezpieczony. Do maszyn, chłopaki, zabieramy się stąd.
Będziemy cię ścigać po kraniec wszechświata, Jamesie Raynorze. Choćbyś umarł po tysiąckroć, nie odpokutujesz za swoje bezmyślne świętokradztwo.
Komandorze, dotarliśmy na umówione miejsce, ale w eterze cisza. Wygląda na to, że statek fundacji jeszcze nie doleciał.
Dziwna sprawa. Oni się raczej nie spóźniają.
Statki Dominium na radarze. Na czele okręt flagowy Mengska.
Matko, zlituj się nad nami.
Ich osłony są wyłączone. Nie podoba mi się to.
Matt, ustaw nas przy nim i przygotuj tuby dokujące.
Komandorze, to niezbyt mądre posunięcie.
Chciałeś przeprowadzić rewolucję, chłopcze. Będziesz miał szansę.
Odwróć się, Arkturusie. Chcę, żebyś wszystko widział.
Nie znajdziesz tutaj mojego ojca, komandorze. Nazywam się Valerian Mengsk. Jestem właścicielem Fundacji Mobiusa. Dlatego pośrednio i wy mi podlegacie.
Powiedz, dlaczego miałbym cię teraz nie zabić?
Ponieważ mogę zaoferować ci coś, czego zawsze pragnąłeś. Szansę na ocalenie Sary Kerrigan. Artefakty, które gromadzisz, to wytwór Xel'Naga. Wykorzystując je, mogę zbudować urządzenie, które pozwoli przywrócić Kerrigan jej prawdziwą postać. <laughs> Nie ja, komandorze. Ty. Ty jesteś jedynym człowiekiem, który znalazł się tak blisko niej i przeżył. Znasz jej taktykę, jej strategię. Wiem, że zaryzykowałbyś wszystko, żeby przywrócić jej człowieczeństwo.
Komandorze, proszę powiedzieć, że nie rozważa pan przyjęcia propozycji Valeriana.
To niemal złoty interes, Jimmy. Kerrigan znów stanie się człowiekiem. Dostanie kulkę między oczy. W jednej chwili skończysz z przeszłością i zarobisz krocie.
Nie zapędzajmy się tak, Tykus.
Atak na czar to samobójstwo! Ryzykujesz naszym życiem tylko po to, żeby ratować swoją dziewczynę!
Tu chodzi o coś większego niż my wszyscy, Matt. Nie chodzi o mnie. Lepsza okazja już się nam nie trafi i zamierzam ją wykorzystać.
No to jak będzie, Jimmy? Przywracamy Kerrigan, czy posyłamy ją do piachu?
Ja o tym zadecyduję. Powinniście się przygotować. Do roboty!